Może to potwierdzić Mirek, bo dzisiaj rano też wyjął karpia pełnołuskiego dwadzieścia plus.
Przygięty ma, dawaj.
A tu właśnie branie na żywo. Jeżeli chodzi właśnie o zanętę, bardzo
Ty masz szczęście.
Muszę nagrywać. I tak to, i tak to, <laughs> i tak to wygląda. I wszystko właśnie jest na tą metodę.
Dobra.
Żadnego ciężarka. Nie, o.
O, akurat branie. <laughs>
Kolejne branie.
Jedzie, jedzie. Nie wiem, kurwa, to jest, to jest, to jest sen.
I zobaczcie, przed chwileczką rybę wypuściliśmy.
To jest sen.
Mirek mówi, że to jest sen. I jest kolejna ryba.